Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie moje drogie kobietki, te, które lubią dbać o swoją skórę, te, które lubią się pielęgnować. Jak widzicie, rozgardiaż mojej pracy. E, pakowałam beauty boxy, jeszcze pakuję. Słuchajcie, te z Was, które mają ochotę na poczęstowanie się kosmetykami Mary Kay, to piszcie do mnie, będę Wam wysyłała beauty boxy, kosmetyki selektywne, które dobieram idealnie do potrzeb Twojej skóry. Dzisiaj, dziewczyny kochane, chciałabym Wam opowiedzieć o boosterkach, a właściwie o jednym boosterku. Zrobiłam sobie pielęgnację dzisiaj, e, nałożyłam e, kwas, e, kwas glikolowy, który właściwie można powiedzieć ściera starą skórę. <laughs> Dzień dobry, Kasiu. Dzień dobry dziewczyny, witamy, witam, witam, witam. Napiszcie, jak się dzisiaj macie, bo tu jest w Krakowie przecudowna pogoda. Jest tak ciepło. Ach, kocham taką polską złotą jesień, kocham. Napiszcie, czy u Was też tak pięknie jesiennie. Napiszcie, czy też się dobrze macie dzisiaj, bo ja mam pełną, pełno, pełno energii, a dodatkowo jeszcze przeczytałam z rana, że dzisiaj mamy dzień uśmiechu, więc uśmiechamy się, uśmiechamy się dużo, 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 bo uśmiech daje nam to, co ludziom bardzo często brakuje, czyli radość życia, radość życia. Słuchajcie, dzień dobry, przywitajcie się ze mną, kto jest, przywitajcie się, dajcie znać, kto jest w pracy, kto ukradkiem ogląda mojego live'a, tak, dajcie znać, kto jest, kto jest akurat tak jak ja, późno sobie rozpoczyna poranek z pielęgnacją, dajcie znać, co tam u Was. A ja dzisiaj chciałabym Wam, moje drogie, powiedzieć o jednym z wyjątkowych kosmetyków, który tak naprawdę jest nowością. Mamy go od miesiąca czasu i od miesiąca czasu używam wspaniałego boosterka, używam przeciwzmarszczkowego, no w moim wieku to konieczne. <laughs> Plus jeszcze dzień dobry Kasieńko, jak się tam masz? Iwonka, dzień dobry, dzień dobry. Napiszcie, jak się macie, jak, jaka pogoda, czy pracujecie, czy, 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 czy razem ze mną właściwie pielęgnujecie się teraz. Słuchajcie, tak sobie teraz patrzę, że tutaj mi się odbija piękny niebieski kolor, podobny do mojego sweterka, ależ się dzisiaj dopasowaliśmy z boosterkiem. <laughs> Słuchajcie, opowiem Wam dzisiaj o boosterkach i właściwie będę nakładała na moją twarz. Wypielęgnowałam moją twarz, oczywiście umyłam, zrobiłam kwas glikolowy. Uwielbiam przygotować moją skórę do tego, że jak będę nakładała coś wyjątkowego, to moja skóra przyjmuje. A jeśli ściągniemy tą swoją starą skórę, Tak bardzo często mówię o tej skórze, którą tak naprawdę wyrzucamy do kanału, czyli ściągamy ten stary, martwy naskórek, który bardzo często blokuje. I akurat yy, wczoraj, tak, wczoraj miałam yy, do czynienia z panią, która miała bardzo dużo zaskórniaków, takich, takich wiecie, takich pochowanych, podskórnych różnych zaskórniaków. Yy, I co ja mogę z tą moją skórą zrobić? Dziewczyny, to jest nic innego, tylko troszkę zaniedbana skóra, a właśnie, co to znaczy zaniedbana? To nie znaczy, że się nie myjemy, dziewczyny, proszę Was, nie myślcie tak. Zaniedbana skóra to jest troszkę źle pielęgnowana i jeśli mamy źle pielęgnowaną skórę, czyli mamy bardzo dużo tego martwego naskórka, nie złuszczamy tego, bo boimy się na przykład używać peelingów, mikrodermabrazji czy jakichkolwiek kwasów, albo po prostu idziemy po taniości i używamy byle co, byleby zamaskować, nałożyć krem, dużo podkładu, dużo pudru i wtedy nasza skóra po prostu nie oddycha. I pojawiają się zaskórniaki, pojawiają się, dzień dobry, Kasia Knych, pracuje, teraz chwila przerwy na kawę. Super, Kasiunia, ja też przed chwilką wypiłam kawę, aż właśnie tak się patrzę, rozglądam, czy nie wzięłam wody ze sobą. Jakoś tak mi dzisiaj wody potrzeba. Także pięknego, pięknego, pięknej kawy ze mną. Bardzo się cieszę, że jesteś. Dziewczyny, wracam do boosterka. I, yy, i już tłumaczę jeszcze raz. Jeśli mamy zaniedbaną skórę, czyli bardzo dużo martwego naskórka, ta skóra nasza jest bardzo wysuszona, odwodniona, bardzo często taka szara, bardzo często widać, aż y, patrząc na kobietę, tak widać, że coś jest nie tak. No właśnie, taką szarość widać. I żeby wyciągnąć blask z naszej skóry, już Wam, dziewczyny, pokażę. Oczywiście koniecznie, każdej z Was polecam mleczko cztery w jednym do mycia, które oczyszcza, tonizuje, złuszcza martwy naskórek. Jest bardzo dobre, jeżeli chodzi też o działanie przeciwzmarszczkowe, czyli te, które mają trzydzieści, dwadzieścia, dwadzieścia pięć plus, no niech będzie. Możecie używać linii TimeWise, zwłaszcza mleczka, dlatego że przepięknie usuwa już martwy naskórek przy codziennej pielęgnacji. Iwonka Pachowicz, super pogoda, rewelacja, słucham Cię w szatni szkole, Iwonka kochana, ojejku, mam nadzieję, że tam, wiesz, ale Ty nie chodzisz do szkoły, chyba że pracujesz w szkole, bo w sumie to nie wiem. Iwonka, tak znam te przyczajki słuchania <laughs> czegokolwiek, bo coś na przykład coś ciekawego będzie, więc mam nadzieję, że dzisiejszy live będzie ciekawy. Dobrze, dziewczyny, więc myjemy buzię cztery w jednym, produktem cztery w jednym. Jeśli chcesz go wypróbować, no to właśnie znowu wracamy do Beauty Boxa, który już tutaj przyszykowałam. Możesz wypróbować kosmetyk, to nic nie kosztuje, Jakbym, jakby to można powiedzieć, bardzo chętnie rozdaję moją wiedzę na temat kosmetyków, na temat tego, żeby pięknie wyglądać. Dobra, przechodzimy do kolejnego kroku pielęgnacji, dziewczyny. Płyn nawadniający, który otwiera nam nasze komórki, przygotowywuje skórę do tego, żeby coś dobrego zabrać i żeby transportować do środka skóry wszelkie dobre kosmetyki. Dziewczyny, ja będę to bardzo często powtarzała, bo to jest niesamowicie ważne. Zobaczcie, kilka kropelek, nie trzeba Nie trzeba y, używać wacików, po prostu kilka kropelek rozkładam na mojej buzi. Pamiętajmy o dekolcie, dziewczyny, specjalnie sobie dzisiaj tutaj dekolt taki przygotowałam i rozcieramy ten płyn nawadniający po całej buzi, w okolicy oczu też, to nam nic nie zaszkodzi, po prostu wszystko się będzie dużo lepiej wchłaniało do naszej skóry. Także dziewczyny, resztę pozostawiam na rączkach. Ja mam już taki nawyk, że właśnie e, każdy produkt nakładam na rączki, dlatego żeby nie było widać wieku dziewczyny, tak, żeby nie było widać wieku, to dbamy o swoją szyję, dekolt, twarz i dłonie zewnętrzne. Tutaj można zdradzić kobiety wiek. Ok, i teraz przechodzę do boosterka, dziewczyny. Co to w ogóle jest boosterek? Już, już Wam powiem. Mary Kay tak naprawdę opracowało innowacyjne rozwiązanie kosmetyczne, nawilżający booster z kwasem hialuronowym i ceramidami, dziewczyny. Coś, co jest taka bomba witaminowa dla skóry, coś, co po prostu torper, torper, torpeduje, <laughs> torpeduje wszelkie yy, złe komórki i pobudza te właśnie dobre. Czyli codzienny zastrzyk, zastrzyk nawodnienia dla naszej skóry dzięki regularnemu stosowaniu, i to jest właśnie też klucz, regularne stosowanie, czyli albo rano, albo wieczorem. Ja sobie używam nawilżenia rano, na noc sobie daję booster przeciwzmarszczkowy, a w międzyczasie jeszcze dokładam e, czasem kwas, czasem retinol, czasem jeszcze dodatkowy, e, dodatkową maseczkę, zależy na co mam ochotę. I teraz dziewczyny tak, właśnie dzięki regularnemu stosowaniu mm, będziemy mieli ba-, będziemy miały bardzo dobrze, dogłębnie nawilżoną naszą skórę. Przy okazji będziemy miały ochronę naturalnej bariery naszej skóry. Dziewczyny, to jest bardzo, ba-, bardzo, bardzo ważne, jeżeli nasza skóra też będzie ochroniona, czyli będziemy miały tak zwany niewidzialny płaszczyk na naszej skórze, e, niewidzialny płaszczyk. E, Monia, dzień dobry, Pani Bogusiu, dzień dobry, pozdrawiam, tak? I dziewczyny, teraz tak, wysoce efektywna i ukierunkowana formuła naszego produktu zawiera aż dwie formuły kwasu hialuronowego, ceramidy i ekstrakt roślinny o intensywnym działaniu. I dziewczyny, każda, popatrzcie, jedna na drugą, która ma sza-, szarą skórę, suchą skórę, powinna używać właśnie tego boosterka. Dla równowagi dla nawilżenia skóry, dla dobrego nawodnienia skóry. Jeżeli widzimy, że nasza bariera skóry jest osłabiona, a zbliża się zima, więc musimy wzmocnić naszą skórę, żeby nie pękały naczynka, żeby nie pojawiały się różne y, pajęczynki, jak często kobiety mówią, a ja mam takie pajączki po, po twarzy. No tak, jeśli masz bardzo delikatną skórę, zwłaszcza skóry suchej, które mają bardzo pergaminowe wręcz skóry, nie dbają o te swoje skóry, czyli nie, da, nie dawają, nie, nie nakładają czegoś bardziej wzmocnionego, to po prostu ta skóra będzie pękała, naczynka będą pękały, skóra będzie bardzo, bardzo delikatna. I teraz dziewczyny, jeśli wiesz, że ktoś w Twoim otoczeniu ma taką skórę, już bardzo Cię teraz proszę, szybciutko udostępnij tego live'a, dlatego że być może Twoja ciocia, babcia, mama właśnie ma taką skórę i ja oczywiście sprezentuję jej takiego beauty boxa, albo sama jej może sprezentować beauty boxa, gdzie będzie mogła wypróbować kosmetyki i dasz jej mój serwis, dasz jej moją wiedzę, ona Ci na pewno za to podziękuje, że za jakiś czas jej skóra będzie wyglądała wyjątkowo pięknie, wzmocni się właśnie skóra, będzie jędrniejsza i już nie wspomnę o tym, że będzie pełna blasku. Dziewczyny, jak używać boosterka? Już Wam pokazuję. To jest bardzo, dziewczyny, łatwe, bardzo łatwe. Boosterek to po prostu popatrzcie. Jedna, jedna kropeleczka, te, te, zobaczcie, taka esencja, o, o po prostu kapie tutaj taka esencja. Ona jest taka dosyć gęsta, zobaczcie, jak ta kropelka się przemieszcza do góry. I teraz ja tą odrobinką nakładam na czoło, słuchajcie, no, no pięćdziesiąt lat, to już trzeba zadbać coś więcej. Nakładam na moją twarz całą i lekko wyciskając ten boosterek, zobaczcie, lekko wy, wyciskając z tej pipetki, co tam jest. I teraz zamykam, nie dopuszczamy powietrza, żeby tam się, wiecie, była cały czas świeżość, pamiętajcie o tym. Tu jest bardzo delikatna gąbeczka, możemy sobie na, naciskać i jeszcze raz pokazuję, wydostajemy niewielką ilość, dziewczyn, taka kropelka wystarczy do tego, żeby zadbać o swoją skórę. I dziewczyny, możecie się z tym spotkać, że to będzie bardzo lekko szczypało, ale wiecie co? Lubię ten efekt szczypania, dlatego, że ja wiem, że wtedy kosmetyki działają i to jest cudowne. Nakładamy to na czystą skórę, na czystą, bez żadnego kremiku wcześniej, tylko nakładamy na czystą właśnie przed właściwie jakimikolwiek produktami, które mm, są intensywne i nakładamy sobie na naszą skórę. Dobra, i teraz na to nakładam serum. Serum akurat tutaj mam witaminę C, dodatkowa bomba witaminowa i witamina E, która przede wszystkim przepięknie wyrówna mój koloryt skóry i właśnie wzmocni naczynka. To, co Wam dziewczyny mówiłam o naczynkach. Booster i witamina C, podstawa na jesień, żeby wzmocnić skórę przed zimą. I moje drogie, dwie pompeczki wystarczy do tego, aby rozprowadzić na rączkach i Ruchami pianistymi na usta, na czoło, tak, rozprowadzić po całej skórze. Chomiczki i dekolt i szyja dziewczyny. Jak będziecie nakładały większą ilość kosmetyków, to właśnie takie małe ilości Wam wystarczą i stąd dłużej możemy się cieszyć pięknym wyglądem dziewczyny. Zobaczcie, jak już moja skóra nabiera blasku. Zobaczcie, zobaczcie, to, to się dzieje po prostu na Waszych oczach. Ja tutaj nie muszę żadnych filtrów nakładać, bo gdybym nakładała, może bym nie była wiarygodna, więc jak mnie spotkasz, to z reguły słyszę: ej, masz lepszą skórę <laughs> niż na wizji. Słuchajcie, i teraz z racji tego, że ja mam czterdzieści plus, e, może prawie, prawie pięćdziesiąt, to używam kremiku intensywnie regenerującego. To jest kremik z serii Repair na komórkach macierzystych, który bardzo pięknie ujędrnia naszą skórę, odmładza naszą skórę, więc kochane, wszystkie te czterdzieści plus, to jest coś dla Was. Pyk, wyciągam niewielką ilość świeżutkiej dawki, przepięknych, e, przepięknie pachnącego kremiku, bardzo delikatnie, tak jak powiedziałam, komórki macierzyste, co robią? Odbudowywują naszą skórę, więc tą niewielką ilość kremiku, dziewczyny, rozprowadzam znowu w paluszkach i nakładam na moją całą twarz, zobaczcie. I nakładam na moją całą twarz. Rozprowadzam najpierw to, co jest więcej i znowu podstawowym, podstawowym ruchem, bo to już po prostu, już tak musi być, wokół ust, rozprowadzam po całej mojej twarzy, dźwigając skórę, dźwigając skórę do góry, żeby przyciąganie ziemskie nie miało prawa działać na moją skórę. <laughs> I mówię do siebie, że jestem piękna, jestem młoda i to samo Wam, dziewczyny, sugeruję, żebyście sobie codziennie właśnie tak robiły. Dziewczyny, jeśli się Wam podoba to nagranie, proszę udostępnijcie, żeby dużo kobiet korzystało z tego, z tych moich doświadczeń. Ja tutaj mój kanał prowadzę po to, żeby e, każda kobieta wiedziała, jak może używać kosmetyków, czy będzie moją klientką, czy nie. Jeśli nie masz w ogóle doradcy piękna, a chciałabyś poużywać kosmetyków, napisz do mnie, bardzo chętnie Ci e, Bardzo chętnie Ci podpowiem, jak używać kosmetyków, co używać, doradzę, jak się malować, jak prowadzić również grupę biznesową. Wszystko to pełen pakiet, piękna, jako beauty coach e, chętnie Ci podpowiem, co używać. I widzisz, znowu mam ten nawyk, nacieram moje zewnętrzne dłonie właśnie tymi, nawet tym kremikiem, dlatego że w nim też jest filtr i żeby moja skóra się z zewnątrz dłoni nie starzała, również nakładam kremik i skóra jest bez, o, akurat prześwietliło się, akurat jest skóra bez plam, bez plam zwłaszcza tych starczych, a dlatego, że jest po prostu zadbana. Dobrze, dziewczyny. I teraz co robimy? Kto zgadnie? Jeszcze nie mamy tutaj kremu pod oczy, dziewczyny, więc jeszcze obowiązkowo kremik pod oczy. Czekajcie, przepraszam, sięgam do mojego kuferka z kosmetykami.
Gdzie mój kremik pod oczy? Zwykle używam z Repair, ale dzisiaj użyję z linii TimeWise, e, dlatego że w końcu działam przeciwzmarszczkowo. TimeWise, czyli zatrzymać młodość, zatrzymać czas, dziewczyny. Kremik pod oczy bardzo daleko nakładamy, e, żeby nam nic tam aktywnego do oczu nie weszło, żebyśmy nie płakały przez cały dzień, albo żebyśmy na przykład nie spuchły, prawda, bo często jak nałożymy bardzo blisko tego kremu pod oczy, mamy efekt opuchniętych oczu, wtedy ta ilość kremu, który sobie nakładamy na twarz, nie, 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 nie współgra z naszą skórą, nie, nie na twarz, tylko pod oczy i właśnie bardzo często oczka są podpuchnięte, więc kremik dajemy daleko, gałka oczna jest ciepła, więc przyciągnie sobie tego kremu, ile potrzebuje. I jak widzicie, dziewczyny, też smaruję kremem moje rzęsy, odżywiam też łuk, e, rzęsy, brwi, rzęs nie smaruję, <laughs> łuk brwiowy sobie smaruję, przez to też jeżeli jakikolwiek makijaż robię na moich brewkach, zobaczcie, wtedy ładniej wygląda, dużo lepiej się wszystko wchłania. Jeżeli mówimy tutaj o e, na przykład mm, makijażach permanentnych, używamy produktów nawilżających, żeby lepiej kolor się trzymał, żeby lepiej e, wbijała się igła w skórę, także wszystkie te kobiety, które korzystają z botoksów, również potrzebują dbać o swoją skórę, żeby ta ich skóra była mięsista. Zupełnie inaczej botoks rozprowadzi się w skórze, a zwłaszcza taki, która będzie właśnie nasączona różnymi dobrymi składnikami. Wiem, co mówię, mam sporo koleżanek, które korzystają z medycyny estetycznej i właśnie takim podstawowym zestawem dołożę jeszcze do tego kremik. Mogą cieszyć się pięknym wyglądem, nie tylko naprężoną skórą, ale również pięknym wyglądem. I co, dziewczyny? To robimy makijaż. Bardzo szybki zrobię makijaż, dlatego że dzisiaj chcę Wam tylko pokazać, chciałam Wam dzisiaj tylko pokazać na temat boosterku pielęgnacji, więc dzisiaj tylko nałożę odrobinę podkładu. Jeśli też nie umiesz sobie podkładu dobrać, możesz napisać do mnie, chętnie Ci podpowiem, jak używać dobrze podkładu, którego, który będzie najlepszy dla Ciebie. Mam trzynastoletnie doświadczenie mm, z kosmetykami, z paniami, więc na pewno z Tobą też sobie dam radę. Z Twoją skórą, może nie z Tobą, tylko z Twoją skórą sobie też dam radę. Dziewczyny, napiszcie, jakie Wy macie doświadczenia. Te, które już używają boosterków, napiszcie, jakie Wy macie doświadczenia, bo tutaj widzę już te niektóre specjalistki. Napiszcie, jak się Wam boosterki sprawdzają na Waszych twarzach, co lubicie, jak używacie. Tutaj widzę akurat Monię, która mi właśnie mówiła, że już jej boosterek skończył. Monia, podziel się tutaj. Jak to zrobiłaś, że Ci już boosterek skończył? <laughs> Dobrze, dziewczyny. I teraz co? Teraz sobie jeszcze zrobię kontury twarzy.
I to będzie cały mój makijaż, dziewczyny. Dzisiaj bardzo delikatnie, bardzo lekko. Rozświetlenie dodatkowe jeszcze, dziewczyny, rozświetlenie. Oczywiście moją standardową paletką, którą, e, której, którą pokazuję każdej pani. Ja lubię łatwość, ja lubię lekkość, elegancki róż. Elegancki róż, zobaczcie dziewczyny, co się dzieje. Troszeczkę różu, zupełnie inaczej kobieta wygląda, już jakby się wstydziła. <laughs> Dobrze. Ok, nawet troszeczkę różu na, na powiekę zewnętrzną, to dodaje świeżości, to dodaje młodości, więc polecam. I jeszcze rozświetlacz, który też nakładałam sobie na kość policzkową, więc teraz sobie go też dam na oko. Dobra. I teraz co? Wytuszujemy rzęsy. Gdzie jest mój tusz? Czasem dziewczyny, jak pracuję, to wszystko mam niby pod ręką. Niby pod ręką i szukam. I szukam. I tusz, który kochają wszystkie kobiety, które na przykład jak się im odbijają e, rzęsy na powiekach górnych, to jest tusz, który właśnie wygięłam sobie specjalnie szczoteczkę, żeby mogła sobie bardzo łatwo pomalować rzęski. Zobaczcie. E, to jest tusz, który działa hypoalergicznie, czyli nie powoduje żadnych uczuleń dla naszych oczu, dziewczyny, więc polecam każdej z Was, która lubi mieć dobrze wytuszowane rzęsy. Drugie oko. Drugie oko. Oczywiście dziewczyny, ko-, dla kogo może być booster? Bo jeszcze może o tym powiem. Booster może być dla każdej kobiety, która lubi dbać o swoją skórę. Booster może być dla każdej kobiety, która chciałaby bardziej nawilżyć swoją skórę. Czasem jest tak, że panie na przykład nie używają nic mocnego, bo nie lubią. To właśnie dodatkowy taki boosterek bardzo fajnie wzbogaci chociażby taką serię Ślicznie dzielna kobieto. A, dzięk, dziękuję. Haniu, zawsze jesteś miła dla mnie. Dzielna kobieto, tak. Chyba jestem dzielna. Jestem dzielna, jestem waleczna, lubię walczyć o, o różne <laughs> rzeczy. O! Widzicie, ciapło mi się. Ale mam patyczki, teraz wszystko usuniemy. Dziewczyny, właśnie fajnie jest, jak na przykład, fajnie, nie jest fajnie, jak się ciapniemy tuszem, bo potem ojejku, muszę tam coś poprawiać, tak? Ale jak na przykład wysuszy nam się ten tusz, dajmy mu się wysuszyć, nie rozmazujmy tego na oku, tylko po prostu dajmy mu się wysuszyć i patyczkiem sobie po prostu ściągniemy bez żadnego, bez żadnego problemu.
Okej. Okej, okej, okej. Proszę bardzo. I dojrzałe kobiety, moje kochane dojrzałe kobiety, te, które słuchacie moich nagrań, ważne, pod, podciągnijcie te dolne rzęsy, zobaczcie, jak się oko otwiera i wtedy nie widać tych opadających powiek. Możecie wrócić na początek nagrania, zobaczyć, jak ja wyglądam naturalnie. Też widać u mnie tę opadającą powiekę. I jeśli zrobimy rozświetlenie oka, jeśli zrobimy takie mm, mocne nawilżenie, nawilżenie, rozświetlenie oka i nałożymy tusz, dziewczyny, dużo, dużo lepiej będzie oczko wyglądało. Szukam pędzelka jeszcze i nałożę sobie takiego rozświetlającego białego mm, cienia, który pod sam łuk brwiowy tylko wrzucę. Po co? Po to, żeby oko moje było jeszcze bardziej otwarte. Tak? Druga strona. Taki biały, połyskujący. Dziewczyny, nie robimy tego na całej powiece, żebyśmy nie wyglądał jak klaun, ale tuż pod łukiem brwiowym. Zobacz. Wtedy oko wygląda i jeszcze bardziej otwarte. I też dla tych z Was, które widzicie, że jest opadająca powieka, jak najbardziej w kąciku też można tutaj w kąciku zrobić sobie, nawet bym powiedziała w dolnych rzęsach, e, zrobić bardzo delikatnie białym. I ja sobie do tego, do tej czynności użyję taką białą kredkę, tego jeszcze nigdy nie robiłam tutaj z Wami, dziewczyny, po to, jak jest oko otwarte, dziewczyny, zupełnie ładnie wygląda, świeżutko. Och, troszeczkę, zobaczcie, jak wygląda świeżo, fajnie oko. Taką białą kredeczką, tylko minimalnie. I co na koniec? Hmm, usta. Skoro mamy dzień uśmiechu dzisiaj, to nasz uśmiech musi być widoczny. Musimy nałożyć bardzo dobrą szminkę, której kolor będzie widoczny. I zobaczcie, kilka posunięć błyszczykiem. Ach, wyjechało mi się. Potrzebujecie dobrych błyszczyków, szminek. Piszcie, bo to, co serwujemy samym sobą, też będziemy serwowały to dla Ciebie. Więc abyś mogła cieszyć się pięknym wyglądem Twojej skóry, abyś mogła cieszyć się dobrym dotykiem, żebyś czuła, że to wszystko, co nakładasz na Twoją twarz, będzie pracowało z korzyścią dla Ciebie. Tyle.
Bądźmy w kontakcie. Około dwunastej robię moje live'y, czasem po przerwie kawowej, jak to u niektórych bywa. Dziewczyny, wszystkiego dobrego. Piszcie do mnie, proszę, udostępniajcie nagranie, żeby wiele kobiet widziało. Aniu, witaj kochana. Aniu, Aniu, Ania Barcik, tak. Witam Cię kochana, witam, witam, witam Hani, witam Anię, Hania i Ania, proszę. Dobrze dziewczyny, ja właściwie skończyłam. E, dzisiaj w roli głównej był booster, który mocno nawilża naszą skórę, więc popatrzcie, jak wygląda skóra po nałożeniu właśnie boosterka, bardzo delikatnie wykończona. E, jeśli nie masz swojego doradcy piękna, pisz do mnie, chętnie Ci pokażę, jak dbać o swoją skórę, żebyś Ty również mogła cieszyć się przepięknym wyglądem. Krok po kroku przeprowadzę Cię poprzez moje trzynastoletnie doświadczenie, przez cały proces pielęgnacji swojej skóry, przez cały proces makijażu. Jeśli już chcesz wypróbować kosmetyki, to tak jak mówiłam, mam już beauty boxy do tego, abyś mogła z nich sobie skorzystać. Już tutaj są zapachnione, zapakowane, jeszcze wypachniemy, napiszę liścik, e, swoje ciepłe słowo do każdej kobiety. Wszystkiego dobrego dziewczyny, pięknego dnia Wam życzę i miejcie się ciepło w ten cudowny, piękny dzień. E, korzystajmy z tego babiego lata, bo potem jak przyjdzie zima, to nie będzie fajne. Ja osobiście nie lubię zimy. Wszystkie. Jak mam zamówić taki, bo, taki box? Aniu, yy, napiszę do Ciebie na priv. Dobrze? Po live'ie napiszę do Ciebie na priv. Yy, zamówić możesz już tak jak tutaj zamawiasz Beauty Boxa. Natomiast jeśli yy, ja muszę wiedzieć, gdzie go wysłać, więc muszę mieć do Ciebie troszkę namiary, żebym wiedziała, gdzie Ci wysłać takiego Beauty Boxa, więc będę potrzebowała adres, może InPostu, tak, InPostu, potrzebuję się z Tobą skontaktować, także każda z Was, która chce zamówić właśnie takiego Beauty Boxa, wypróbować kosmetyki, to dziewczyny piszcie do mnie, będę Wam posyłała, bo korzystajcie, zobaczycie, ja po prostu, każda pani, która zaczęła używać Beauty Boxów, mówi, wow, nie wiedziała, że to tak może cudnie działać na ich skórę. Także Aniu kochana, już, już się z Tobą zaraz po live'ie skontaktuję, napiszę Ci, jak, jak Ci mogę dostarczyć tego Beauty Boxa, napiszę do Ciebie kilka słów i działamy. Bądźmy piękne dziewczyny, uśmiechajmy się i cieszmy się, no tak jak teraz właśnie, przepięknym babiem latem. Wszystkiego dobrego dziewczyny, jeszcze Madzia tutaj się nam pojawiło. Madziunia, obejrzyj live od początku do, do usłyszenia, kochane. Pa, pa, pa.